Witajcie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku w dalszym ciągu sekcja wycieczkowa. W dalszym ciągu jesteśmy w Jastarni. Dzisiaj piękna pogoda i korzystając z tego postanowiłem zabrać Was na plażę naturystów w Chałupach. Sprawdzimy, czy w 2023 roku nadal opalają się tam golasy. Tym razem pojedziemy tam rowerem. Droga prosta do przejechania 11 km 32 minuty. A skoro musimy pół godziny pedałować, to w międzyczasie jeszcze chciałbym się odnieść do wczorajszego odcinka i pokazać Wam wczorajszy zachód słońca. W nawiązaniu do wczorajszego odcinka, jedną z rzeczy, którą robi się nad polskim morzem, to właśnie chodzi się na romantyczne zachody słońca. Idziemy właśnie, mamy nadzieję, że zdążymy, bo powinien on być za 3 minuty. 3, 2, 1.
No już spokój.
I co my tam widzimy? No i dokładnie wszyscy ci ludzie przyszli sobie zrobić zdjęcie o zachodzie słońca. Pięknie. Za nami zachód słońca w jastarni. Trochę wieje i nie jest za ciepło, ale wiecie, o co chodzi. Arbuzowy zachód słońca. O, w drugą stronę też ładnie. Patrzcie na to, ale widoczek. Ostatni rzut oka na ten zachód. Akurat niefortunnie dzisiaj słońce schowało się za chmurą. Normalnie wygląda to jednak znacznie lepiej. Ale mimo to ma w sobie coś hipnotyzującego i takiego przykuwającego uwagę, że trudno się z tym widokiem rozstać. Ej, patrzcie, my tu w tych kurtkach umieramy z zimna, a ci ludzie po prostu siedzą w tej turbozimnej wodzie i nie zamierzają z niej wychodzić.
Twardziele. Latawiec. Symbol wolności. Ej, tu jest gęś pipa. Chodź, stań dla skali. Wielkości po prostu dwumetrowej. Czujecie to? Jastarnia by night. W tym roku nie za dużo ludzi. No dobra, odpoczynek na ławeczce w pół drogi. Jednak nie te lata. Bliżej mi do Ciechocinka niż do uprawiania sportu. No i jeszcze wracając komentarzem do tego wczorajszego tendencyjnego filmiku. No wiadomo, że na plaży jest dużo ludzi, ale przy głównym wejściu. A wystarczy, tak jak ja, odejść 10 minut w prawo i tam generalnie już nikogo nie ma, niezależnie od pogody. No, prawdą jest, że rzeczywiście pogoda tutaj, przynajmniej na Półwyspie Helskim, jest wyjątkowo niestabilna. 2 godziny pada, godzinę wieje, godzinę jest słońce. Godzinę wieje, godzinę jest słońce i godzinę pada. I tak na okrągło. Generalnie ciężko się wstrzelić w pogodę, gdyby chcieć się strzelać. No ale ludzie tutaj mają taki lifehack, że jak mawiał klasyk, jak masz iść na wycieczkę, idź na wycieczkę. I po prostu idą na plażę i jak wieje, chowają się za parawanem. Jak pada, chowają się pod parasolem. A jak świeci słońce, wyłażą i po prostu zawsze już są na plaży, gotowi na to, że ono w końcu zaświeci. Na wszystko znajdzie się jakiś sposób. No a co do tych ryb, no to pyszna rybka po prostu była wyjątkowo niefortunna. To był tego dnia nasz eksperyment, bo w inne dni jedliśmy w różnych smażalniach i wszystkie wypadły bardzo dobrze. A co ważne, ja myślę, ale to tylko moje zdanie, że ceny za to żarcie, no to są tak połowę niższe niż w Europie. Na pewno niższe niż we Włoszech, nie wiem jak w Chorwacji, bo nie mam porównania, ale jest na pewno dużo taniej. No dobra, to jedziemy dalej. Dobra. Dalej. Zbliżamy się. Trzeba tylko podejść. Wezmę. Wejście numer 26. To tutaj.
To jest jedna wielka prowokacja. Ludzie, przecież tu nikogo nie ma. Ładny kolor wody. Woda czyściutka. Nie no, tak naprawdę to trochę przesadzam. Oczywiście widać tam jakieś parawany. Chowają się za nimi golasy. Ale żeby ich tu były takie tłumy, to bym jednak nie powiedział. Kręcą się tutaj tekstylni, którzy przyjechali, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście opalają się golasy. No i opalają się, ale tłumów nie ma. Także trochę się poopalałem, ale przyszła wielka chmura i zabrała słońce. Trochę się potaplałem w wodzie. Woda chłodna, ale tak przyjemnie chłodna. Wprawdzie teraz trochę śmierdzę dorszem. Po taplaniu się po stronie jastarni nie było takiego zapachu. Nie wiem, o co tu chodzi. No a teraz wybieram się z powrotem do jastarni, żeby iść na spacer nad morze. Trzeba zrobić 10 km. Mam wszak nadzieję, że nie ukradli mi roweru, bo przypiąłem go do słupka po prostu wbitego w piasek na plaży. No i co? Czyli jaki jest werdykt? Wyszło, że w 2023 roku na plaży naturystów w Chałupach nadal opalają się golasy. Wprawdzie bez takiego entuzjazmu jak w piosence, jednak zwykle zabunkrowani w ścianach swoich parawanów, no ale jednak są. Rower też jest. Zobaczmy, jakie sukcesy. Skarpetki, buty nie ukradli. Żyjemy. Jedziemy do domu, zanim zacznie padać. Pa, pa, chałupy. Zatoka dzisiaj spokojna.
O, zobaczcie, jakie to miejsce ma feng shui. Tam chyba pada nad lądem. Pięknie. No i właściwie już dojechałem. W tym samym czasie świeci słońce, pada deszcz i właściwie to chyba nie mam siły już iść na plażę na ten spacer. Muszę odpocząć. Jednak do Ciechocinka. Nie, no dobra. Znów wyszło słońce, także jednak idziemy na spacer. W końcu nie przyjechaliśmy tu odpoczywać. Fajna chmura. Na pewno jest tam burza. Miejmy nadzieję, że przejdzie bokiem, a nie przyjdzie tutaj. Ale ludzi trochę przestraszyło i wszyscy poszli do domu. No nie wszyscy, w większości. Mało kto odważnie został na posterunku. Ktoś wybudował porządny zamek, jak w Stobnicy. No jednak nie wytrzymało. Musiało zacząć padać oczywiście. Cholerstwo. Ale na pewno zaraz przestanie padać i wyjdzie słońce. Jestem o tym przekonany. Ale czy pada, czy nie pada, trzeba iść. Kilometry same się nie zrobią. O, tam już się przejaśnia. Spacer brzegiem morza, lekki jak wiosenny deszcz. Patrzcie, literalnie cała plaża jest tylko dla nas. O, a tu się kawałek tęczy pojawił. No i spoko, wypogodziło się. Spacerek naprawdę relaksujący i wyciszający. Żałujcie, że nie idziecie tu z nami.
Idziemy teraz na obiad do restauracji Ananasy. To sprawdzona już restauracja, bardzo ją lubimy, bo dają tutaj bardzo dobre żarcie. I patrzcie, co się dzieje. Jesteśmy jedynymi klientami w takiej wielkiej restauracji. Tym razem naprawdę nikogo tu nie ma. Ale za to załapaliśmy się jeszcze na zachód słońca. Piękny widoczek. Pani mówi, że cały dzień było mnóstwo klientów i że właściwie dopiero teraz ma chwilę wytchnienia. Jest moment taki, że nikogo nie ma. O, tu już nam podano zupę rybną. Wygląda przepięknie. A tutaj pod listkami chowają się piękne krewetki piri piri. A ja tutaj dostałem pięknego, pieczonego dorsza. I pięknie to wszystko wygląda i pięknie pachnie i na pewno również tak będzie nam smakować. Więc restauracja Ananasy. Polecamy. Wyborne żarcie. Wszystko było bardzo smaczne. Przystań nocą. No i to już wszystko na dzisiaj. Wracamy do domu. Jeśli Wam się podobał ten odcinek, kliknijcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych wiekopomnych produkcji. Pa!